Siemanko, witajcie na kanale Mat Ros. Dzisiaj jesteśmy w grze Jurassic World Evolution 2, a więc odcinek dla graczy, ale jeśli interesujecie się historią Parku Jurajskiego, czy też Jurassic World lub paleontologią, to zachęcam do subskrypcji kanału. I jeszcze raz chciałbym podziękować, bo kanał dobił do 4000 subskrypcji, a więc wielkie dzięki, a teraz lecimy już z materiałem. Głównym motywem tego filmu są wybiegi oraz ich wygląd i niestandardowe zastosowania, jeśli chodzi o płoty. Po raz kolejny o tym mówię już z uporem maniaka. I zwróćcie uwagę, stworzyłem sobie tutaj zoo dla dinozaurów, takie odwzorowane z tego, co mieliśmy w filmie. Zastosowałem tutaj po raz kolejny donice, a także nowe rzeczy, które dostaliśmy z ostatnią aktualizacją, czyli te donice z bursztynem, czy też można powiedzieć te płoty betonowe. Tutaj też zwróćcie uwagę, taka zwykła niby zagroda, niby nic, ale fajnie, moim zdaniem oczywiście, fajny jest to efekt, ponieważ nie ma tych galerii widokowych, które zabierają dużo miejsca, a naprawdę widoczność dinozaurów jest bardzo dobra. Kolejna rzecz to wybieg tyranozaura, który nazywa się T-Rex Kingdom. Gram na Xboxie, więc odtworzenie tego też jest ograniczone, ale można zwrócić uwagę na to, że starałem się odwzorować te galerie widokowe, które były, a także tą platformę, gdzie pracownik parku rzucał tą racę dla tyranozaura w kierunku kozy, którą miał pożreć. A więc takie rzeczy naprawdę fajnie można sobie odwzorować, nawet jeśli są ograniczone, bo Jurassic World Evolution 2, jeśli chodzi o konsolę, no też nie daje nam wszystkiego tego, co powinno być w tej grze, moim zdaniem. Ale no te dodatki takie, które można na przykład zrobić, te dodane flagi Mozazaur, czy też Pteranodon, a także no mnóstwo tych dekoracji, którymi można się bawić, postawić je w każdym dowolnym miejscu. Tak samo jest z tymi drzewami pojedynczymi, możemy je praktycznie postawić w każdym miejscu i nie będzie nam w niczym to przeszkadzać. Fajnie to wszystko wygląda, naprawdę polecam Wam bawić się tym wszystkim jak najbardziej. Park nie musi być ogromny, wystarczy, żeby był dobrze zbudowany, dobrze ustawione wszystko, tak jak powinno być i będziecie mieć 5 gwiazdek. Zobaczcie, ja nawet tutaj nie mam kolejki, która przewozi naszych tutaj gości, a i tak jest 5 gwiazdek. Dwa hotele, kilka gatunków dinozaurów, no i naprawdę nie potrzeba cudów, żeby mieć park na 5 gwiazdek i naprawdę, żeby fajnie wyglądał, bo tak jak mówię, no to jest moje zdanie. Taka forma parku, którą Wam teraz pokazuję, naprawdę mi się osobiście podoba. Nie ma tutaj jakiegoś, wiecie, dużej takiej, można powiedzieć, jakiejś promenady, pełno tych dróg, do niczego one nie dążą, a te dinozaury są gdzieś tam na boku. Moim zdaniem właśnie ważniejsze jest pokazanie tego wszystkiego, co można zrobić na wybiegach, jak to ma wyglądać. No i udekorować to w taki skromny sposób, ale naprawdę fajny. Kolejna rzecz, którą za chwilę Wam pokażę, no to takie na przykład już przejście, jeśli chodzi o wybieg. Tutaj mamy brachiozaury, ale zobaczcie, też prosta rzecz. Robimy sobie okrąg, dodajemy różne tam dekoracje, te drzewa, fontanny, no i jest efekt jaki jest. Naprawdę, wiecie, ja tu nie zachwalam, bo to, że to moja praca czy coś takiego, ale chodzi mi tu generalnie o to, żeby parki, które tworzą nasi gracze tutaj w Polsce, mogli się czymś zainspirować. No przynajmniej mam taką nadzieję, że mogę w czymś pomóc i ktoś skorzysta i zrobi coś takiego. No i to fajna rzecz, no bo tutaj naprawdę gra nie ma się ograniczać do gameplayu, który jest moim zdaniem nudny. Lepiej sobie właśnie wziąć, włączyć sandbox i spróbować coś zrobić. Zauważcie, tutaj mam wybieg monolofozaurów i dodałem tak kontenery, dodałem różnego typu inne rzeczy z tych dekoracji. Tutaj mamy generalnie strefę żyrosfery i one tutaj chodzą praktycznie po takim terenie, który wydaje się taką opuszczoną bazą, coś takiego, ale taki efekt dodatkowy dla widza, że jest coś innego, a nie tylko drzewa, woda, kamień i nic więcej. Jeśli chodzi o ptaszarnię, to też bardzo fajnie, że dodali te platformy, ponieważ pteranodony, no i inne gatunki, które na sandboxie można mieszać w dowolny sposób, jeśli wyłączycie sobie tryb walki oraz komfortu, także możecie sobie spokojnie tutaj te gatunki wszystkie wymieszać. No i one sobie siadają na tych platformach, też to bardzo fajnie wygląda. Fajna sprawa, naprawdę. Z tą ostatnią aktualizacją moja ocena gry podniosła się o, można powiedzieć, 2 punkciki, bo początkowo to było jakieś 6 punktów, a teraz już można powiedzieć, że 8 na 10. Jeszcze kilka rzeczy dodadzą i naprawdę super będzie to wyglądać. Zobaczcie, ile miejsca mam wolnego. To jest mapa Nublar, a park tak czy tak jest na 5 gwiazdek. A więc naprawdę bawcie się tym wszystkim, róbcie dowolne rzeczy, niech wasza wyobraźnia działa. Ja dziękuję za dzisiaj. Jeśli pomogłem, to super. Zostawcie łapkę w górę, subika. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!